Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się od czasu, jak zacząłem używać tej laptopowej kamerki z tą słabą rozdzielczością, to zaczęliście mi pisać, że wymłodniałem, <laughs> więc zostaje ta z pikselozą, gdzie nie widać moich zmarszczek. Kurczej, balans. Japonia, E cztery, gramy na dziesięć zero. Może Caro-Kann tym razem, a co? Bracia Caro i Kan, dobrze. No to wymiana, zagramy wariant Tartakowera. O, tu już, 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 sztuczki, już jakieś święcenia na F siedem. E, czy ja się boję? Czy ja mam coś przeciwko? Wypluję gońca, zagram E sześć. Może nie będzie tak źle. Wiem, że to jest idea, żeby atakować F siedem, więc zagram skoczkiem nisko, co by być może przykryć. Okej, i teraz mogę zagrać prawdopodobnie E sześć bez strachu. Bez strachu. No dobra, ryba się tutaj czai na mnie, jak kurczę jakiś tygrys na antylopę ranną, tylko ja nie jestem ranny, ja nie krwawię, ja mam się tutaj nieźle. Powiem wam szczerze, ja jestem taką antylopą, która biegnie szybko. Szybciej niż on póki co. Tak, później, później, później. Yy, mógłbym, dużo rzeczy mógłbym, zagram tak od razu z jakimś atakowiciem, gdzieś tam kiedyś może. Póki co, póki co wszystko gra i buczy H sześć. So far so good, jak to mówią. Co tam u was, dobrodzieje? Opowiadajcie, jak się żyje, jak leci. Jak tam wasze poczynania. Wow, jednak mimo wszystko, mimo wszystko, mimo wszystko załadował. No trzeba to wziąć, rady nie ma. I co? I nie koń G pięć check? Mm, będzie atakował tutaj na E sześć. No nie wiem, czy to dobry plan. Wydaje mi się, że, że średni. W sensie mogę zagrać tak. Szach tu. E, w ogóle myślałem, że odzyskasz od razu. Myślałem, że chcesz odzyskać od razu. Zaraz zagram tak, nie pozwolę ci wyjść z szachem. Przygotuję coś takiego. Mam wrażenie, że jest ok. Mam wrażenie, że jest ok. Mhm. No i dobra, no i dobra, w porządku. Jest ok, jest ok. Co prawda to się tak trzyma trochę, trochę na, na włosku jakby tak. Już na razie to, na razie to jest wszystko pod kontrolą. Zagram tak. Tego się nie boję. Nie ma na razie wjazdów żadnych. Możemy sobie zabić różnorako. No i dobra, no to zabił. No ale ten szach to to ja po prostu zbiję. Wieżą bijesz pionkiem jeszcze w ogóle. A to pionkiem to jeszcze lepiej. To jeszcze lepiej. Autentycznie. To naprawdę jeszcze lepiej. Prawdę powiedziawszy, wypadałoby teraz być może porozwijać figury sobie po prostu. Just like that. Just like that. Jakiegoś szacha szuka. Odejdę może zawczas.
Może odejdę zawczas, co by nie dawać mu szachów. Myślałem, że bicie wieżą było lepsze. Bicie wieżą, no to jednak jakieś presje, nie? A tak to bez bicia wieży to... No dobra, no to teraz mamy jakby figurę przewagi, nie? Wygląda na to. To jest skoczek za dwa pionki. Nie, skoczek za pionka. No to słuchaj właśnie. To jest koń więcej praktycznie. Wiadomo, że łatwo się mówi, zależy na ile będzie cisnął, a na ile ja ogarnę temat. No to otwierasz się po diagonalach, no to panie kolego, no to ja będę korzystał z takiego obrotu spraw, chociaż jeszcze nie chcę brać tu z wiadomych względów, chociaż zawsze mógłbym, ojej, mógłbym, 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 mógłbym parę fajnych rzeczy zrobić. Czek, tu, bang, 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 wisi mu tam, wisi mu tu, wisi mu tam, no tu sobie wezmę te, normalnie czak, czak, <laughs> czak zwany czekiem, wchodzę tu, on gra tu, ja biję tu. Słuchaj, nawet jak odzyskasz tu, to jest fajnie. Normalnie, <laughs> normalnie leję, nie boję się tego absolutnie. Absolutely. No teraz możesz grać tu, tylko że w tym momencie to tak naprawdę wiesz, to... Jakby ci to powiedzieć? Nie grzeje mnie i nie ziębi to, co tu się dzieje. Nie grzeje mnie i nie ziębi to, co tu się dzieje. Tu przyatakujemy. Okej. Mogę zabić? Nie mogę. Odchodzę, no. Po prostu czekaj. Mogę zabić chyba, co? Czemu w ogóle tak? Dlaczego tak? Biorę, biorę. No chyba nie ukażesz mnie tutaj. Ukarasz, ukażesz. No tu, tu, tu. No biorę to po prostu, to biorę. No stary, nie masz nic. Absolutnie. Nothing null zero w tej partii. No nie pokazał. No Marian rywale w chipsach, ale która to partia, byku, gdzie ja, <clears throat> gdzie ja gram i mówicie rywale w chipsach? No to aż tylu ich jest na Chess kropka comie? Sporo ich jest, wniosek taki. To czemu wy na nich nie trafiacie? Straszny niefart. Nie wiem, kurza noga. Albo nie potraficie tak poddymiać jak Marianczello, tak czuć tej pozycji, tak wiesz, na wyczucie. Dobra, żarcik. Wybaczycie mi, mam nadzieję. To zbytnią pewność siebie, ale to pomaga. Pewność siebie jest lepsza niż brak pewności siebie. Nawet jeżeli trochę przesadzicie, moim zdaniem. To jest mój wniosek po trzydziestu siedmiu prawie latach życia. Wow, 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 wow. Aha. No dobrze, dobrze. Ma to sens. Ma to sens, tylko jakby co się wiąże z tym ruchem? Nie wiadomo. No ja pogonię ci hetmana. Zaraz zainstaluję tu skoczka. To będzie dobry koń, nie? Mam, mam, mam wrażenie, że będzie bardzo niezły, tak w ogóle. Aha. No dobra, no to chyba trzeba zabić, rady nie ma. Ale jakby... No nie do końca wiem, co dalej, nie? No bo ten szach nic nie zmienia właściwie.
To jest wciąż... Teraz to już jest figura za... Nie ma pionków za tę za tę figurę. Nie ma pionków za tę figurę. Rozumiesz? Nie ma pionków. Eee. Co my tu chcemy? No będzie to grał, no to logiczne jest. Będzie grał to. Będzie grał to. Co my możemy? No teraz wypadałoby jakoś tu go... Tak zagram, żeby na to pchnięcie hetman mówi się. Oczywiście na to. No tak głupkowato trochę gram. Głupkowato trochę gram, bo daję mu tempa. Jak odejdę hetmanem z czwórki, to wchodzi to. Nie za bardzo mam gdzie odejść tym gońcem. Ale nie ma tu ruchu, ale nie ma tu ruchu, ale nie ma tu, ale bym przeoczył. Ja bym, ja bym z automatu odchodził hetmanem. To by był duży błąd. Duży błąd by to był. Proszę pana. Duży błąd. No, ja zostaję na czwórce chyba. Zostaję na czwórce. Zostaję na czwórce. Chodzi o to, nie? W kolejnym ruchu chciałbym zagrać tu. No, to jest jego jedyna kontra właściwie. Ten ruch, ten ruch. Jedyna kontra. Ja tu, on tu. Prawdopodobnie jest to jakiś ruch. Prawdopodobnie jest to jakiś ruch. No na to zawsze mogę to. Mhm. Chociaż na to tak naprawdę nie muszę reagować, bo jest związanie jakby, nie? Chociaż no i tak chyba zareaguję mimo wszystko. Dobra. No dwa pionki niebezpieczne. Dwa pionki niebezpieczne. To mu trzeba oddać. To mu trzeba oddać. Dwa niebezpieczne pionki. Na to to być może zbije. No będzie jeszcze szukał swoich szans, bo ma czym. Ma czym gryźć. I to nie wolno lekceważyć. Macie figurę więcej, rywal jest niebezpieczny do samego końca. Do samego końca jest niebezpieczny. Czy będzie gryzł, czy groził jakimiś patami, w sensie szukał jakichś patów w przegranej pozycji, to trzeba uważać. Trzeba uważać. No i co? Ale to nic nie zmienia właściwie. To właściwie, byku, nic nie zmienia. Nic.
Nic nie zmienia to. <clears throat> Absolutnie. Absolutely. No teraz moim zadaniem jest wymienić hetmany i to właściwie tyle. Tu się osłabię. Może aż nadto, nie wiem. Chodzi o to, żeby ten punkt przycelować, uniemożliwić mu pchnięcie, bo bardzo by chciał. I to właściwie tyle by było w dzisiejszym odcinku. No i wam pokażę, jak to się robi. Pokażę wam, jak się realizuje przewagę. Jak się realizuje przewagę. Jak się realizuje przewagę. Tu chcesz wjechać. To jest dosyć logiczny ruch. To jest dosyć logiczne posunięcie. Na to on bije, ja tu, on tu. No, trzeba jeszcze tutaj naprawdę to przytomnie, przytomnie trzeba tu, przytomnie trzeba. Bardzo przytomnie trzeba. Mogę zbić, on wjeżdża. Ja biję dalej. Nie boję się twoich wjazdów. Ja po prostu idę w kontratak, nie? Szeroko pojęty kontratak. On zagrał to na premowie właściwie. Na premowie to zagrał. No dobra, wisi mi goniec. A jak ja bym tego gońca tak prostolinijnie pobronił? Tak prostolinijnie, tak aż brutalnie wręcz. Chyba że mogę po prostu wtrącić. Chyba że mogę po prostu wtrącić. Wydaje mi się, że mogę wtrącić. Wydaje mi się, że mogę wtrącić. Jest bardzo ostra pozycja. Podwiązał mi wieżę. Wisi mi tu. Okej. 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 Hmm. No wisi mi goniec, tylko tyle. I aż tyle. Ale na to bicie jest to bicie, wisi mi tu. Jest czas, spokojnie. Czyli muszę się zająć obroną gońca może w inny sposób niż to. Chłop gryzie, chłop gryzie. Mogę zagrać tak, tracę wówczas gońca. Ta wymiana niewiele mi daje. Toż dwa pionki. Pomyślmy. Na to on tu bije i wchodzi z szachem. Mam problem, mam lipę. Mogę odejść gońcem. Mogę po prostu odejść gońcem. Tylko po odejściu gońcem mogę po prostu zbić. Co jest fajne. Mogę po prostu zbić, stary druhu. I pobronić. Na bicie bicie? Nie boję się twojego pchnięcia. Absolutnie. Teraz gram tak, ty grasz tak.
Okej. Czyli to jest trochę groźne. Muszę to oddać. To jest wygrana. To jest wygrana. Mam wrażenie, że to jest wygrana. Jestem trzy pionki do przodu. Pobroniłem H siedem. Nie wiem, kurczę. Jest ostro, naprawdę. On będzie łapał. No dobra. Ale już nie będziesz stwarzał presji tym samym. Bum, bum. No będę dwa pionki. Dwa pionki. Powinno być wygrane. Dwa pionki to powinno być wygrane. To jest ostatni moment, żebyś złapał pionka. Gram teraz tu. Na to gram tu. Dwa pionki więcej. To jest win. To jest win. <clears throat> Minuta czterdzieści dziewięć na zrealizowanie tego. Jesteśmy w stanie to zrobić. A może i nie. A może i nie jesteśmy. Jest szansa, że, że możemy tego nie zrealizować. No i remis wypuściłem. Kurwa, wszystko wypuściłem, co mogłem, nie? Wszystko w tej partii. Ależ jestem zły. Ależ jestem. Ależ mam nerwa. Absolutnego. Absolutnego nerwa mam. Po prostu skandal. Absolutny szok. Skandal, absolutny szok. Walczę, ale jestem strasznie zły. No kurde, no gdzie moje skupienie? No, trzy pionki więcej, byku. Za szybko. Wydawało ci się, że masz wygraną z automatu? Guzik. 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 To może być wygrana. Ja tu, on tu, ja tu. Dobra, remis. Po prostu... Po prostu z figurą plus pięć mordo byłeś. Ależ zły, ależ sportowa złość. Ależ sportowa złość. Ależ sportowa złość. Tu to przegrywa. Musi iść tak. Ja idę tu.
No dro, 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 dro. Totalne dro. Ten za tego. Jestem... A... No to się zdarza. Takie partie chcę wrzucić, pokazać wam, że to boli. I takie partie są, to jest proza życia szachowego. To na dwa czterysta gramy, nie? Jesteśmy kozakami po prostu. To jest proza szachowego życia, stary. I takich partii ty masz mnóstwo, ty też. I ty. Poświęcenie oczywiście niepoprawne. I to, co tu się stało, to jest dla mnie easy win. Nie wiem, dlaczego tego nie wygrałem. Musiałem, on tak kombinował, że musiałem zwrócić gońca. Pytanie, czy musiałem to zwrócić? Nie wiem. Tu wszystko było dobrze. Musiałem to zwrócić. I to jest wygrana, tak? Plus minus trzy. Gdzie spieprzyłem? To musiałem zbić. No i to jest ruch, który jest bardzo zły. A co należało zatem? Król G osiem. Aha, no to logiczne, że król G osiem jest ruchem. Należało oddać pionka lub zagrać król G osiem. Jedyne ruchy, rozumiem? A co mi daje A trzy? On też bije. Ale wychodzę królem na G siedem. Mam coś. Dobra. To w ogóle król G, G osiem zagrać i też oddać pionka. Czyli właściwie w dwóch redakcjach oddajemy pionka, ale przy okazji poprawiamy króla. Czyli tu trzeba było wyjść królem wyżej. Okej, tu trzeba było wyjść królem wyżej. A tu mi się wydawało, że stanę dobrze. I tu jest zero, zero, totalny zero, to jest remis. Nic nie mogę zrobić, zero progresu. Właściwie on tutaj odbiera pionki i jakby, czekaj, tu jakieś wzdęcia były tego silnika, nie? Ach, kurde, to sportowa złość, fajna taka, motywująca, nie? No, realizacja przewagi do dupy. No ale wiesz, nie jest tak kolorowo, to jest proza życia. Są błędy, są byki, są wypuszczenia. Niech rzuci pierwszy gońcem, kto nie wypuścił, stary. Kto nie wypuścił, nie? Zapamiętam twój nick.